Zadanie trzecie z prosto do matury, strona 42. W kąt o mierze 20 stopni wpisano okrąg, kropka. Punkty styczności ramion kąta i okręgu połączono cięciwami z dowolnym punktem okręgu. Wyznacz kąt między tymi cięciwami, rozpatrz dwa przypadki. No ja te dwa przypadki rozgraniczyłem pomiędzy kąty alfa 1 i alfa 2. No i do te dowolne punkty, które jakościowo stanowią rozdzielenie zadania na te dwa przypadki, to jest C1 i C2. Zatem jeżeli znajdziemy alfa 1, alfa 2, to rozwiążemy zadanie. Moi drodzy, jak się za to zadanie zabrać? No przede wszystkim trzeba by, nie wiem, narysować może promienie, które biegną do stycznych, tak? Czyli może tu i tu, zawsze się to przyda. Tak, tu wiemy, że mamy kąt prosty, tak? Kąt padania promienia na styczną zawsze to jest kąt prosty, tak? No i teraz łatwo nam będzie znaleźć kąt, który ja sobie tutaj roboczo nazwę beta 1 i namaluję go kolorem, powiedzmy, zielonym, tylko tu wezmę cieniutki rysik. Proszę zobaczyć. Niech tu będzie kąt beta 1. Widzimy go? Teraz, moi drodzy, co my zrobimy? Tutaj jeszcze nazwę sobie ten punkcik, bo tak, ten punkcik to jest S, środek okręgu, tak? S, tu widać. Natomiast ja sobie nazwę jeszcze ten punkcik jako O. No to S mi się troszeczkę nieładnie napisało, bo jest bliżej tego, czego nie trzeba. Teraz będzie S, tu widać, tak? Tu O. I teraz, moi drodzy, z czworokąta O, A, S, B uzyskujemy efekt, że 20 stopni plus 2 razy 90 stopni plus beta 1 równa się 360. Muszę mówić skąd to? No stąd, że suma kątów w czworokącie dowolnym wynosi 360 stopni. No to działamy. Tu jest 180 plus 20 to jest 200. 200 stopni plus beta 1 równa się 360 stopni, czyli beta 1 da 160 stopni. No to, moi drodzy, alfa 1 jest kątem, tak? Alfa 1 to jest kąt Wpisany, oparty na tym samym łuku, czyli stanowi 1/2 bety 1, tak? Z tego wynika, że alfa 1 równa się 80 stopni. I pół zadania rozwiązane. Ale druga połówka jest banalna, nawet nie musimy żadnej filozofii uprawiać, tylko zobaczcie. Jak ja bym sobie tutaj zrobił może kolorem takim czerwonawym i wąskim rysikiem kąt beta 2 tu. Nie kończymy jeszcze lekcji. Beta 2. No to jaka jest miara kąta beta 2? Szybciutko. Beta 2 dokładnie. 360 stopni minus beta 1, czyli to jest równe 200, tak? Wobec tego kąt alfa 2 to jest połowa beta 2, tak? Czyli to jest po prostu 100 stopni. I całe zadanie rozwiązane. Dziękuję.